Witajcie moi drodzy, dziś takie krótkie wynoszenie śmieci związane z Maiorianusem, kanałem na YouTubie, który wielu z was już mi mówiło, żebym wrzucił to właśnie wynoszenia śmieci oraz z nowym cesarzem, którego mamy w Polsce, żenada roku po prostu. Zaczniemy od Maiorianusa. Ostatni odcinek jego na kanale był o kulturze woke, która zniszczyła starożytny Rzym. Oczywiście chodzi mu o wczesny kościół, z tym, że on tam się zarzeka, że nie atakuje wczesnego kościoła i próbuje go przedstawić przynajmniej w obiektywnym świetle. Co może robi, może nie. Nie to jest ważne. Ważne jest to, jak ślepy jest on na prawdziwe powody, dlaczego ten kościół przejął taką władzę w Rzymie i że nie jest to wina samego kościoła, ani nawet tych ekstremistów, o których tam mówi, których oczywiście było mało, tylko to jest wina słabych cesarzy, którzy następowali w zasadzie jeden po drugim. I ci słabi cesarze akurat no tak się złożyło, że byli bardzo powiązani z chrześcijaństwem. Słabi w sensie niebezpośrednim. Konstantyn pierwszy był słaby osobiście, prywatnie, po prostu coś mu się na mózg rzucało za skazaniem swojego syna na śmierć. Teodozjusz był za to słaby rodzinnie, no bo zostawił cesarstwo dwóm swoim nieukom, niedorobionym dzieciom, Arkadiuszowi i Honoriuszowi. I byli to cesarze, którzy bardzo naciskali na chrześcijaństwo. Inni, którzy byli bardziej wyrozumiali i podpisywali różnego typu akty, które miały zabezpieczyć pogaństwo, no albo rządzili bardzo krótko i ich spuścizna nie mogła się zadomowić na stałe, albo byli słabymi politykami, albo byli rządzeni przez innych, na przykład w przypadku, gdzie to Rycymer trząsł pozostałościami po cesarstwie. Plus oczywiście mamy tutaj na siłę wkładanie nam przykładów upadku starożytnego Rzymu do czasów współczesnych, czego osobiście bardzo nie lubię i o czym już wspominałem w mojej recenzji chyba ostatnich książek, czy holu książkowego, który robiłem jakoś niedawno, kilka miesięcy temu, znaczy się w biografiach, poczcie cesarzy bizantyjskich właśnie na wstępie było napisane, jeden doktor historii napisał: pamiętam historię jeszcze z czasów, kiedy była ona nauką, a nie marnym przykładem do mieszania w dzisiejsze wydarzenia. A Maiorianus właśnie miesza historię w dzisiejsze wydarzenia, chociaż na końcu mówi, ach, może tylko to mi się tak wydaje i powiem tak, no tak mu się tylko wydaje, bo w dzisiejszych czasach nie mamy najazdu Germanów, ani nie jesteśmy takim tworem cesarskim złożonym z miast. No oczywiście nie wspomniał też on o wielu biskupach, którzy w zasadzie przedłużyli istnienie cesarstwa o kilkadziesiąt lat. Jak na przykład święty Augustyn, który powstrzymał Wandalów na jakiś czas, czy inni biskupi chociażby w Recji czy Noricum, którzy bronili miasta przed inwazjami. Także oczywiście to nie była wina samego chrześcijaństwa i ekstremistów, tylko słabych cesarzy, którzy używali chrześcijaństwa do swoich własnych, prywatnych celów. W ogóle mam wrażenie, że Maiorianus tak zapędził się w kozi róg tym swoim tematyką na temat tylko końca i upadku Cesarstwa Zachodniorzymskiego i po prostu nie ma już o czym nagrywać. Te jego materiały się często powtarzają, nakładają na siebie. Wielu z nich wali różne kocopoły. Zresztą wrócimy jeszcze do Maiorianusa, do jego listy top najlepszych cesarzy rzymskich, ale to jeszcze nie teraz, muszę się do tego bardziej przygotować. A ten jego ostatni odcinek po prostu słuchałem w ciągu dnia i no... wiedziałem, że on nie dojdzie do konkretnych i odpowiednich konkluzji w swoim wywodzie. I mam wrażenie, że będzie takich wywodów bezpodstawnych coraz więcej. No bo szczerze sobie powiedziawszy, ileż materiałów można nagrać na temat upadku Cesarstwa Rzymskiego jego ostatnich lat? No niewiele. Więc materiałów pokrywających samych siebie albo z jakimiś absurdalnymi tezami będzie więcej. No albo Maiorianus w końcu pęknie i wreszcie przeniesie się na również inne aspekty cesarstwa. Chociaż z tym może być problem, gdyż jak wiemy, łatwo jest omówić upadek i to wszystko, bo mamy bardzo mało zachowanych źródeł, bardzo mało informacji do analizy. Jeśli się cofniemy głęboko lub pójdziemy dalej do przodu, no to tu już zaczynają się schody i mam wrażenie, że Maiorianus po prostu na te schody wejść nie zdoła. Ale to czas pokaże. A na razie oczywiście mamy żenadę roku. Marcinus, Debilus, Najmanus wyszedł w jakimś worku na ziemniaki i udawał, że jest koronowany na cesarza polskiego M M A. Wynajął jakichś porządnych chłopaków, rekonstruktorów, żeby tam stali sobie w kółko wokół niego i odgrywali ten cyrk. Ból na twarzach tych chłopaków był po prostu wyczuwalny. Ja odczuwałem taką żenadę, kiedy to oglądałem, że aż mnie zęby bolały. Zostawiliśmy Najmana tylko na chwilę. Tylko na chwilę spuściliśmy z niego wzrok, by spojrzeć gdzie indziej, a on narobił nam taki burdel. Dobrze, że tego M M A nie transmitują żadne inne telewizje, ani nie jest powszechne poza Polską, bo naprawdę bylibyśmy pośmiewiskiem. Jeszcze ja rozumiem, no, ale żeby sobie załatwił chociaż jakiś normalny ten płaszcz, jakikolwiek, a nie kurwa worek po ziemniakach. To już tak naprawdę po najmniejszej linii oporu. Jeszcze te wyzwiska oczywiście do plebsu w stronę swojego przeciwnika, no bo każdy ze społeczeństwa musi tam być. To po prostu boli. Ta żenada boli. Mam nadzieję, że więcej takich numerów nasz Najmanus nie odwinie, bo nie będzie innej wtedy drogi, jak tylko jego karierę w końcu zepchnąć ze schodów gemońskich. Już byłby czas. Najmanus. Już czas na emeryturę. Także to tyle z naszego wynoszenia śmieci dzisiaj. Oczywiście dziękuję patronom mojego kanału, którzy wiernie za mną stoją. Trybunom Westalce, Kamilowi, Kamilowi O, Tomaszowi Flawiuszowi oraz Edylom, Etmanowi, Dartwarowi i Podłemu. Naprawdę wielkie, wielkie dzięki. A was, moi mili widzowie, pozdrawiam bardzo serdecznie. Do usłyszenia już niedługo. Epikurejczyk out.